Pan był wczoraj na akcji właśnie, podczas której uratowano dziewczynę na plaży w Sztutowie. Proszę powiedzieć coś o samej akcji, jak to wyglądało.
Akcja była trudna ze względu na trudne warunki w morzu. Była wysoka fala, silne prądy wsteczne. Bardzo ciężko było dopłynąć do poszkodowanej, ciężko było ją podjąć. Na szczęście udało się to jednemu z naszych ratowników. Podjął osobę poszkodowaną w wodzie i przy pomocy osób będących na plaży został scholowany do brzegu, na którym została udzielona jej kwalifikowana pierwsza pomoc i osoba poszkodowana została przekazana do karetki.
Wojtek Sienkiewicz, nasz bohater, wczoraj uratowałeś dziewczynę. Powiedz, jak to jest w sytuacji, kiedy rzucasz się w ciemne, wzburzone fale w Bałtyku, wiedząc, że tam się ktoś topi. Czy się bałeś? Jak to wyglądało? Gdybyś nam to mógł opowiedzieć ze swojej perspektywy.
To znaczy tak, strachu jako strachu na początku nie czułem w ogóle. Priorytetem było dopłynięcie do poszkodowanej, podjęcie jej i wyciągnięcie jej z wody. Jakby to powiedzieć, adrenalina tam, która mi przy tym towarzyszyła, no nie pozwoliła na to, żeby ten strach jakoś się objawiał. No, natomiast już po wyjściu z wody dopiero wtedy tak zrozumiałem, że naprawdę było trudno, że jednak ten strach jakiś tam był już po wyjściu, jeżeli ta adrenalina opadła. No wiedziałem, że było ciężko i że w sumie daliśmy z siebie wszystko i że było jak najlepiej.
Mhm. Byłeś asekurowany przez linką, przez ludzi z plaży, tak? Też.
Tak, tak. Tutaj właśnie do akcji pobiegliśmy z bojką SP i z zasobnikiem. Zasobnik jest to taka lina tam 80-metrowa na szelkach, dzięki której mogli mnie wyciągnąć z wody z poszkodowaną. No dzięki pomocy świadków tutaj, plażowiczów, którzy naprawdę pokazali, że są, że można na nich liczyć, udało nam się bezpiecznie zakończyć akcję. To wygląda tak, że to nie jest tak, że my osób, które są poza kąpieliskiem strzeżonym, jakoś nie ostrzegamy, nie staramy się ich, no że tak powiem, wyrzucić z wody. No jeżeli mamy tę czerwoną flagę, no to jest to zagrożenie, tak? Na kąpielisku strzeżonym jest tak, że jeżeli ktoś się nie posłucha, mamy prawo wezwać policję, która nam przy tym pomoże. No ale na kąpielisku niestrzeżonym sprawa wygląda zupełnie inaczej. Mimo tego, że my zagwizdamy, że my podejdziemy, zwrócimy uwagę, ludzie potrafią machnąć na nas ręką i po prostu robić dalej swoje, to co tam uważają według siebie za słuszne, a tak naprawdę to nie jest słuszne. Jeżeli już są osoby chętne przy pomocy w takiej akcji, to chciałbym zwrócić uwagę na to, że jeżeli już ciągniemy linę, na której jest ratownik i trzyma poszkodowanego, żebyśmy nie ciągnęli jej zbyt szybko. Lepiej ciągnąć troszeczkę wolniej niż za szybko. Także to taka mała od nas Rada.
Powiedz, jak to jest, uratowałeś ludzkie życie. To jest niesamowite, bo jeszcze chwila i ta, tak jak tutaj rozmawiałeś ze mną wcześniej, mówiłeś o tym, że wystawała już tylko tak naprawdę ręka, nadgarstek widziałeś pomiędzy falami, że dziewczyna już nie walczyła o to swoje życie. Jak to jest uratować komuś ludzkie życie?
<laughs> No jak to jest? No to jest no na pewno sytuacja, która na długo zostanie w mojej głowie, bo nie oszukujmy się, to była jedna z trudniejszych akcji. No ale jakby to powiedzieć, no praca pracą, tak? Zrobiłem to, co do mnie należało. Myślę, że tutaj nasza ekipa zrobiła to, co do nas należało. No uczucie, no fajne uczucie, no miłe, tak?
Mhm. A dużo takich akcji miałeś w swoim życiu już?
No kilka miałem, ale tak naprawdę ta była taką najbardziej trudną akcją. Bo zazwyczaj to jest po prostu osoby nie mogą wrócić do brzegu przez silne prądy, a tutaj osoba ewidentnie tonęła, tak? Że tu już naprawdę wchodził czas, wchodziły naprawdę trudne warunki. No to była trudna akcja.
Dziękujemy.